Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam w kolejnym vlogu. Dzisiejszy temat to apostazja i inne kłamstwa mediów. Dlaczego te dwie rzeczy są powiązane? No dlatego, że ostatnio czytałem jakiś artykuł, może i wy też go czytaliście. Nie pamiętam na jakim portalu, natomiast tutaj w Polsce był napisany. Napisany był oczywiście w taki sposób, żeby pokazać, jaka jest tendencja w Polsce, jak bardzo dużo osób teraz dokonuje aktu apostazji, czyli formalnego odejścia od Kościoła swojego katolickiego. Ale to jest takie publiczne, formalne, niby przemyślane całkowicie odejście od praktyki religii katolickiej. A co za tym idzie, apostazja to jest tak zwana ekskomunika na życzenie, czyli człowiek jakby sam siebie ekskomunikuje, czyli wyklucza z wszystkich benefitów, czyli łask otrzymywanych poprzez Kościół katolicki, poprzez wszystkie msze święte, wszystkie sakramenty sprawowane, modlitwy Kościoła, modlitwa powszechna, wszystkie posty dokonywane przez siostry zakonne, przez braci zakonnych, przez kapłanów, przez ludzi świeckich, wszystko, co jest ofiarowane właśnie dla wspólnoty Kościoła katolickiego, wszystkie nawrócenia, wszystkie uzdrowienia, wszystkie te modlitwy, które są wypraszane, osoba, która dokonuje formalnego aktu apostazji, wyklucza siebie, ekskomunika, czyli jakby wyłącza z siebie z komunii z Kościołem katolickim. No oczywiście konsekwencje tego są dewastujące dla duszy i dla życia wiecznego na pewno, o czym Kościół oczywiście przestrzega. Natomiast ten artykuł, który tutaj wspominam, napisany był w taki sposób, jakby pokazując apostazję jako coś, co teraz właśnie to jest ten czas, żeby to zrobić. Tak jakby zachęcał młodych katolików czy starszych katolików, ludzi, którzy w jakiś sposób zazwyczaj też no, przez swoje <laughs> własne zaniedbanie swojej wiary czy relacji z Kościołem, albo są zmęczeni, albo już po prostu nie chce im się chodzić do Kościoła, albo szukają wymówki, żeby od Kościoła odejść. Ten artykuł jest w taki sposób napisany, jakby miał zachęcić ich, że to jest dobry czas, bo odbył się Marsz Kobiet i po Marszu Kobiet widzimy wzrost, przynajmniej według tego artykułu, wzrost apostazji w Polsce i to jest właśnie, to jest ten momentum. Nie wiem, kto to pisał, już teraz nie będę o tym mówił, natomiast w taki sposób, żeby pokazać, że jest teraz takie momentum, że to jest ten czas, wiecie, młodzi ludzie, którzy uważacie Polskę za ciemnogród, za średniowiecze i tak dalej, i tak dalej. To jest czas, żeby się uwolnić spod jarzma tego zacofanego kościoła, który będzie wam mówił, co macie robić ze swoim ciałem i tak dalej, i tak dalej. Czyli redukowanie tej naszej wiary do jednego eventu czy jednego zdarzenia.
który tak naprawdę pokazał, jaki jest stan w pewnym sensie wiary i katolików w Polsce, w dużej mierze młodych katolików i ich rodzin, bo też pokazał, co tak naprawdę myślą ich rodzice, którzy zachęcali ich do tego, żeby szli i manifestowali te swoje wierzenia. Natomiast nikt nie mówi o tym w tym artykule, jakie są konsekwencje duchowe tak naprawdę. Kolejna rzecz, która w tym artykule była wspomniana, która nie jest prawdą, to jest to, że Polska, czy Polacy, którzy dokonują aktu apostazji, wchodzą w te trendy, które od wielu lat są już widoczne w Stanach Zjednoczonych, gdzie katolicka wiara staje się coraz mniej popularna. I kłamstwo. Kłamstwo i to na wielką skalę. Tak jak wiecie, już wielokrotnie to mówiłem, wyjechałem po raz pierwszy do Stanów Zjednoczonych na studia w 2006 roku. Od 2006 roku praktycznie do dzisiaj spędziłem większość 13 lat tam non-stop praktycznie, odwiedzając Polskę dwa razy w roku, raz w roku, trzy razy w roku. Natomiast przeszedłem tam też przez cały okres studiów, także zobaczyłem, jak wyglądają studia, jak życie, rodziny tam w parafiach, parafia i tak dalej, system. Proszę Państwa, drodzy katolicy, w Stanach Zjednoczonych w tym momencie jest globalne nawrócenie na wiarę katolicką. Jeżeli ktoś mówi o tym, że ludzie odchodzą od wiary, to zdarza się to tak naprawdę w wielkich ilościach na północy Stanów Zjednoczonych, tam gdzie wiara była kulturowa, tak samo jak u nas, czyli w drugim, trzecim pokoleniu właśnie Włosi, drugie, trzecie pokolenie Niemcy, drugie, trzecie pokolenie Irlandczycy, i drugie, trzecie pokolenie Polaków, którzy przybyli, wyemigrowali do Stanów Zjednoczonych i żyli tą wiarą bardzo kulturową, próbowali ją przekazać swoim dzieciom, natomiast te dzieci wielokrotnie, czy dzieci, czy wnuki ich teraz na północy Stanów Zjednoczonych, mówimy tutaj Nowy Jork, mówimy tutaj, nie wiem, Newark, mówimy tutaj Boston, Waszyngton i tak dalej, później na zachód trochę, czyli Chicago. Tam, gdzie ta wiara była kulturowa, rzeczywiście ludzie, tak jak w Polsce, ponieważ może nie było jakiejś takiej bardzo osobistej relacji z Panem Jezusem, natomiast było kulturowo, że idziemy do kościoła, bo jesteśmy katolikami i rzeczywiście tam może odchodzą ludzie, którzy nie mieli jakiegoś głębszej relacji ze sobą, przepraszam, z Panem Bogiem w kościele katolickim. Natomiast reszta Stanów Zjednoczonych, tam gdzie dokonują się bardzo duże nawrócenia na Kościół, na wiarę katolicką, wiara katolicka staje się tak naprawdę deską ratunku dla wielu, wielu rodzin amerykańskich zmęczonych już tą propagandą LGBT, propagandą małżeństw homoseksualnych, propagandą wszystkich tych lewackich różnych rzeczy, które ciągle są na nich zarzucane. Oni są tym zmęczeni i oni widzą w Kościele katolickim ucieczkę. Jaką ucieczkę? Ano stabilność duchową, ano prawdę, ano jasną drogę do zbawienia.
Nie wiem, czy widzieliście to, ale właśnie w zeszłym tygodniu chyba czytałem artykuł, który był na Fox News, czyli druga największa stacja telewizyjna i w Stanach Zjednoczonych, najbardziej wpływowa obok CNN. Fox News pisało też, tam są też wiadomości na internecie i opisywali właśnie przykład tego, co dzieje się teraz w Stanach Zjednoczonych, po tym jak rząd zaczyna wymuszać na szkołach średnich, już o tym wcześniej mówiłem, na szkołach podstawowych, wymuszać obowiązkowe szkolenia dla nauczycieli i na tych szkoleniach oni mają się nauczyć, jak adresować dzieci, które zmieniają swoją płeć. Czyli przychodziła do tej pory dziewczynka, miała na imię Maria na przykład i teraz Maria powiedziała, że ma na imię John i nauczyciele mają się na tych różnych treningach uczyć, szkoleniach uczyć się, jak zaadresować poprawnie Marię, która teraz ma na imię John. I tam młody katolik, dwudziestokilkuletni mężczyzna, który już ma żonę i dzieci swoje, który jest nauczycielem, wysportowany facet, praktykujący katolik, oświadczył na tym szkoleniu, że jego wiara nie pozwala mu powiedzieć, o ty jesteś dziewczynką, czy ty jesteś chłopczykiem, albo ty jesteś gender, czy nie gender, czy LGBT. Jego wiara mu nie zabrania tego mówić. Natomiast on powiedział, moja wiara zabrania mi kłamać tym dzieciom. Moja wiara katolicka zabrania mi mówić kłamstwo temu dziecku. Jeżeli ta Maria jest dziewczynką, to moja wiara zabrania mi skłamać, że ona jest chłopczykiem. I został zwolniony dyscyplinarnie bardzo szybko, natomiast podał sprawę do sądu i natychmiast sąd zadecydował, że natychmiast ma ten nauczyciel być przywrócony. To jest heroiczność w tym momencie. Założę się, że wielu katolików w Polsce, ale to jest heroiczność też wielu katolików na Zachodzie, którzy zmęczeni są tym wszystkim, co dał im tak zwany dobrobyt i bezbożnictwo i wracają do wiary katolickiej, jedynej prawdziwej, która doprowadzić może człowieka właśnie do heroizmu w XXI wieku, wracają i zachęcają innych. Mówiłem już też w poprzednim filmiku o wielkich nawróceniach w Stanach Zjednoczonych wśród młodzieży. Zresztą sam widziałem, w każdej parafii, w której służyłem, było kilkanaście do kilkudziesięciu osób co roku, którzy nawracali się na katolicyzm i to nie dlatego, że babcia im kazała czy mamusia im kazała, tylko dlatego, że sami intelektualnie dochodzili do prawdy, do poznania prawdy. Więc artykuły, które tutaj czytam, ta cała propaganda, która jest wysyłana na polskich katolików, żeby pokazać, bo wiecie, jak Stany Zjednoczone, który taki oświecony i taki fajny i taki cool kraj, wiecie, jak tam się staje wiara katolicka niepopularna, to wy tutaj w tym ciemnogrodzie w Polsce, no też powinniście śledzić trendy amerykańskie, chcecie być tacy jak Amerykanie, to też zostawcie wiarę katolicką. To jest w taki sposób pisane. Mam nadzieję, że Polacy, że my jesteśmy w tym momencie ponad taką manipulacją i możemy to doskonale zauważyć i powiedzieć nie. Wiara katolicka to nie jest ciemnogród. Wiara katolicka to nie jest średniowiecze. Wiara katolicka to jest najpewniejsza droga do szczęścia, do radości właśnie w XXI wieku, gdzie chcą nam zranić nasze dzieci od samego początku, wpajając im LGBT propagandy nie wiadomo jakie, gdzie chcą zranić nasze dzieci, wpajając im gender i inne kłamstwa. I wiara katolicka daje właśnie pewność tego, że dziecko nie. Dziecko, ty jesteś chłopczykiem, ty jesteś dziewczynką. Ty żyj według prawdy i znajdziesz szczęście. Nie daj się manipulować w te wszystkie kłamstwa. Nie daj się. To jest dążenie do prawdy, to jest prawda was wyzwoli, mówił Jezus Chrystus. Wyobraźcie sobie, że u nas tutaj w parafii jest gablota, nie? Z ogłoszeniami. I co? W naszej gablocie z ogłoszeniami są różne ogłoszenia, oczywiście też ogłoszenia jakieś ostatnio pro-life i tak dalej. I oczywiście już ktoś przyszedł z organizacji LGBT czy innych jakiejś tam i już nakleił swoją naklejkę, której jest tęcza, tęczowe znaki. Oczywiście nie lękajcie się. Zobaczcie, nie dość, że ktoś bezprawnie przychodzi do naszej gabloty, bezprawnie nakleja, tak naprawdę można by to uznać za niszczenie naszego mienia, ponieważ my jako Kościół w swojej gablocie mamy prawo umieszczać swoje ogłoszenia. Natomiast te organizacje, które próbują na siłę nam narzucać swoje wizje, nie mają prawa tego robić. Więc można by było tak naprawdę powiedzieć, że tutaj zostało złamane prawo. Ale czy kogoś to interesuje? Czy ktoś się przejmuje tym, że właśnie te organizacje, które próbują na siłę nam zmuszać nas do myślenia właśnie w ich kategoriach, że oni łamią prawo, że oni robią coś przeciwko drugiemu człowiekowi? Czy ktoś się tym interesuje? Nie. Wydaje się, że nie. Polacy, katolicy, nie dajcie się zmanipulować, nie dajcie się okłamywać. My mamy wiarę katolicką, która utrzymała nas przez 10 wieków. My mamy dążenie do prawdy. My możemy zadbać o swoją duszę, nie tylko o swoje ciało. My mamy Eucharystię, mamy spowiedź, my mamy męczenników, my mamy pięknych, wspaniałych, świętych Kościoła, młodych ludzi, starszych ludzi. Nie dajmy się temu ograbić. Dlaczego? W imię czego? W imię kłamstwa, w imię seksualności zranionej, w imię tego, żebyśmy zachowywali się bardziej prymitywnie niż czasami nawet zwierzęta. Przecież my jesteśmy ludźmi stworzonymi na obraz Boga, na obraz i podobieństwo. Każda z tych osób, która jest uwikłana w kłamstwa różnych ideologii, jest dzieckiem Bożym. Mimo iż oni tego nie zauważają, my możemy to zauważyć i im powiedzieć: dziecko, Czy Marcin, czy Józek, czy Kaśka, czy jak ty tam masz na imię? Ty jesteś dzieckiem Boga, dlaczego się tak ranisz? Dlaczego wchodzisz w te kłamstwa wszystkie, gdzie i mówisz, że to jest wyzwolenie? Nasze własne dzieci pielgrzymkowe chodzą i propagują LGBT, tęczowe flagi i tak dalej, mówiąc, że to jest po to, żeby ktoś tam nie popełnił samobójstwa, bo się boi przyznać do tego, kim jest. To nie jest tak naprawdę. Kłamstwo nikomu nie pomoże, życie w grzechu nikomu nie pomoże. To jeszcze bardziej doprowadza człowieka do depresji, do odrzucenia siebie, do smutku. Prawda nas wyzwoli, czystość nas wyzwoli, miłość nas wyzwoli. Nie kłamanie sobie nawzajem po to, żeby ktoś się poczuł dobrze. Także manipulacja w mediach będzie, zresztą wiemy, jak te koncerny działają, co one próbują zrobić, kto za tym wszystkim stoi. Wiemy, jeżeli chcemy wiedzieć, mamy być katolikami, którzy wiedzą, znają prawdę, oświeconymi, żeby nikt nam nie mówił, że jesteśmy zacofani w średniowieczu, ponieważ w tym momencie wielu katolików to jest elita intelektualna i coraz bardziej na zachodzie, mówię wam, zresztą sami możecie sobie zobaczyć, ile jest w tym momencie na bardzo wysokim poziomie kanałów YouTube'owych, gdzie prowadzą świeccy w Stanach Zjednoczonych. Kiedy nie domagają jacyś księża czy jacyś biskupi czegoś nie mówią, to świeccy się za to biorą. I tak samo jest tutaj w Polsce, ja to widzę. I to będzie się rozwijać, ale nie dajmy się mediom okłamywać, nie dajmy się im manipulować, nie dajmy im pokazać tego, że Zachód wtedy, kiedy idzie na lewo i propaguje wszystko, co jest przeciwne naszej wierze, to jest najbardziej super rzecz do zrobienia. Natomiast jeżeli zostaniemy wierni katolicyzmowi, to jesteśmy najbardziej zacofanymi ludźmi. Tak nie jest. Apostazja to jest dramat człowieka. To jest odrzucenie zbawienia, to jest odrzucenie Boga, to jest odrzucenie siebie. To musi przynieść jakieś dewastujące konsekwencje, duchowe przynajmniej. Nikomu tego nie życzę. Natomiast widzimy, że już nastolatkowie popełniają ten pierwszy krok w stronę apostazji, kiedy wypisują się z religii w Polsce. I to dlaczego? Żeby sobie posiedzieć godzinę na przerwie gdzieś tam, nie wiem, na ławce, albo żeby zamanifestować, że nie zgadzam się z księżmi, którzy mówią, że aborcja jest zła, albo że małżeństwo homoseksualne jest złe. Przecież tutaj jest gra tak naprawdę o naszą duszę. Ten świat szybko mija. Dobrze, wystarczy tego. W każdym razie muszę uciekać. Pozdrawiam. Naruszam tylko temat, ponieważ kłamstwa, które zobaczyłem w tym artykule, spowodowały to, że postanowiłem, że trzeba o tym powiedzieć z własnego doświadczenia. Szczęść Boże, wszystkiego dobrego.